Dzień dobry. W dzisiejszym warsztacie wymienimy płyn hamulcowy w B M W tysiąc dwieście G S z dwa tysiące ósmego roku w przednim i tylnym układzie hamulcowym. Wesprzemy się komputerem tak, żeby wykonać wszystkie czynności zalecane przez serwis dla mechanika. Może poza jednym wyjątkiem. Wymienimy płyn hamulcowy na belgijski Gulf. Niemiecki motocykl się chyba nie obrazi. Nie musicie mieć takich narzędzi. Tłoki możecie cofnąć również rękami. Pokażemy Wam, jak cofnąć tłoki tylnego zacisku bez jego demontażu dzięki drobnemu trikowi ze strzykawką. Zapraszam na warsztat! B M W modernizowało swój integralny system A B S. Poprzedni korzystał z elektrycznej pompy wspomagającej siłę hamowania. Począwszy od modelu z dwa tysiące siódmego roku, B M W instalowało już nowszy, bardziej precyzyjny układ pozbawiony wspomagania. Tym samym wymiana płynu stała się prostsza i nie musimy już demontować zbiornika paliwa. Swoją pracę rozpoczniemy od możliwie dokładnego wypoziomowania zbiornika płynu znajdującego się po prawej stronie kierownicy, tuż przy pompie hamulca. W uchwyceniu właściwej pozycji pomoże nam elektroniczna poziomica z aplikacji na smartfon. Poziome ustawienie zbiornika umożliwi nam później bezpieczne uzupełnienie w nim płynu, a później ustalenie właściwego poziomu płynu hamulcowego. Do odblokowania i odkręcenia pokrywy zbiornika płynu przedniego hamulca B M W dedykowało specjalne narzędzie. Można użyć zastępczo wkrętaka lub po prostu spróbować odkręcić pokrywę bez tych narzędzi.
Płyn hamulcowy jest cieczą higroskopijną, co oznacza, że dobrze chłonie wodę z powietrza. Wysoka zawartość wody przekłada się później na obniżenie temperatury wrzenia i korozyjność precyzyjnego układu hamowania, w tym A B S. Dlatego tak ważna jest regularna wymiana płynu. W tym układzie mamy powyżej dwóch procent wody i oznacza to, że to już ostatnia chwila na wymianę. Stary płyn hamulcowy można rozpoznać czasem po kolorze. Przybiera wtedy barwę zbliżoną do herbaty. W pierwszej kolejności pozbywamy się starego płynu. Zbiornik najłatwiej jest opróżnić medyczną strzykawką. Ponieważ płyn hamulcowy jest dość agresywną cieczą i szkodliwie wpływa na powłoki motocykla, dobrze jest zabezpieczyć się przed jego przypadkowym wylaniem, choćby kawałkiem szmatki. Zakrywamy nasz zbiornik i udajemy się teraz do przednich zacisków hamulcowych. Zgodnie z zaleceniem serwisu do prawidłowej wymiany całej objętości płynu i ustalenia właściwego poziomu w zbiorniku konieczny jest demontaż klocków hamulcowych i cofnięcie tłoków. Po wymontowaniu klocków hamulcowych uzyskujemy dostęp do tłoczków w zaciskach. Obydwa przednie zaciski wyposażone są w cztery takie tłoczki. Klocki odkładamy w taki sposób, aby każdy z nich mógł wrócić dokładnie w to samo miejsce względem tarczy hamulcowej. Te same czynności wykonujemy z drugiej strony motocykla.
Serwis B M W w zalecanych czynnościach dla swojego mechanika nie przewiduje czyszczenia wnętrza zacisku i tłoków. Warto to jednak zrobić dla zapewnienia poprawnej pracy. Podczas cofania tłoków można odebrać płyn z zacisków od razu przez odpowietrznik. Serwis tego nie przewiduje. Postąpimy zgodnie z zaleceniami. Do cofnięcia i zablokowania tłoków użyjemy takich narzędzi. Nie są konieczne i można to zrobić również palcami, a wsunięte tłoki zablokować choćby przy pomocy drewnianych klocków. Ważne jest, aby jednocześnie zablokować wszystkie cztery tłoczki w obydwu zaciskach. Wracamy do zbiornika płynu. Tutaj poziom podniósł się o objętość wyciśniętą przez nas z zacisków podczas cofania tłoczków. Odsysamy go ponownie, aby zrobić miejsce na świeży płyn. Zgodnie z instrukcją naszą wymianę rozpoczniemy od odpowietrznika pompy. A tak podaje serwis. Podłączyć urządzenie odpowietrzające do śruby odpowietrznika na pompie hamulca ręcznego. Urządzenie odpowietrzające to nic innego jak pompa podciśnieniowa odsysająca płyn, mająca na celu przyspieszyć cały proces. Na koniec i tak zaleca się odpowietrzanie ręczne. Luzujemy odpowietrznik i wciskamy klamkę hamulca. Zakręcamy odpowietrznik i puszczamy dźwignię. Z tego schematu będziemy korzystali podczas całej wymiany płynu. W tym miejscu układ jest na tyle krótki, że wystarczy tylko kilka ruchów.
Serwis nakazuje podłączyć urządzenie odpowietrzające najpierw do lewego zacisku i na koniec odpowietrzyć układ ręcznie do momentu, gdy w świeżym płynie nie będzie pęcherzyków powietrza. Zaczynamy więc od lewego zacisku. Luzujemy odpowietrznik, wciskamy klamkę, zakręcamy odpowietrznik, puszczamy klamkę hamulca. Te czynności powtarzamy tak długo, aż z zacisku będzie wypływał świeży płyn. Kiedy z zacisku wypływa tylko świeży, nowy płyn bez pęcherzyków powietrza, możemy uznać wymianę płynu w lewym zacisku za zakończoną. Wszystkie czynności powtarzamy w prawym zacisku hamulcowym. Teraz podłączamy naszą butelkę do pompy hamulcowej przy kierownicy. Serwis nakazuje zrobić to jeszcze raz. Jeśli w wypływającym płynie nie ma powietrza, wymianę i odpowietrzanie przedniego układu hamulcowego możemy uznać za zakończoną.
Pozostało nam ustalić prawidłowy poziom płynu hamulcowego w zbiorniku. To jest poziom minimalny. Tutaj maksymalny. Płyn wlewamy do maksimum. Przed zamknięciem zbiornika powinniśmy poświęcić chwilę na dokładne oczyszczenie nakrętki i jej elementów, zwracając przy tym szczególną uwagę na membranę. Wszystko to jest ważne po to, aby nie wprowadzić z powrotem wilgoci do układu i wychwycić ewentualne uszkodzenie membrany. Czas na montaż przygotowanych i oczyszczonych klocków hamulcowych. Przypominamy, że minimalna grubość okładzin ciernych to jeden milimetr. Jeśli dobrze się przyjrzeć zaciskom hamulcowym, to ich producentem nie jest B M W, tylko właściciel loga umieszczonego po wewnętrznej stronie Brembo. I mamy tu inny produkt Brembo, który, jak podaje producent, powinien uciszyć nasze hamulce. Na odwrocie tubki widzimy sugerowane miejsce aplikacji smaru. My położymy go również w miejsce styku tłoczków z klockami. Ostrzegamy, że serwis B M W nie przewiduje takiej operacji w żadnym z tych miejsc.
Pozostaje nam już tylko kilkakrotnie wcisnąć klamkę hamulca tak, aby tłoki docisnęły klocki do tarcz. Tym samym wymiana płynów w przednim układzie hamulcowym została zakończona. Czas na wymianę płynu w tylnym układzie hamulcowym. Zrobimy to dokładnie tak, jak przewiduje serwis, czyli w wersji nieco uproszczonej, bez demontażu tylnego zacisku, przy użyciu podciśnieniowego urządzenia odpowietrzającego. W pierwszej kolejności musimy pozbyć się starego płynu ze zbiornika. Następnie, dociskając zacisk do tarczy hamulca, spowodujemy wciśnięcie tłoków do wnętrza zacisku i cofnięcie się z niego płynu do zbiornika.
Teraz instrukcja podaje, aby podłączyć urządzenie odpowietrzające, a na koniec całość odpowietrzyć ręcznie. Zrobimy jak przewidziano. Naszym prowizorycznym, podciśnieniowym urządzeniem odpowietrzającym będzie strzykawka z wężykiem. Nie możemy w tym przypadku od razu zacząć od odpowietrzania ręcznego, ponieważ nie mamy zablokowanych tłoków w zacisku, a wytworzone przez pompę hamulcową ciśnienie spowoduje ich natychmiastowe wysunięcie i wypełnienie zacisku na powrót starym płynem. Luzujemy odpowietrznik i zasysamy płyn strzykawką. Jeśli całość będzie szczelna, możemy w ten sposób wytworzyć całkiem spore podciśnienie. Trzeba znaleźć takie położenie odpowietrznika, aby na jego połączeniu gwintowym zasysać możliwie najmniej powietrza. Choć powietrze w odbieranym płynie mogłoby wskazywać na zapowietrzenie układu, to najczęściej tak nie jest. Instrukcja również podaje, że ocena poprawności odpowietrzania metodą podciśnieniową jest mało możliwa.
Kiedy do strzykawki zacznie wypływać świeży płyn, możemy rozpocząć odpowietrzanie nazwane przez serwis metodą ręczną. Luzujemy odpowietrznik i wciskamy pedał hamulca. Zamykamy odpowietrznik i puszczamy hamulec. Teraz wykonujemy pompowanie analogicznie do wymiany płynu w przednim hamulcu. Jeśli z wężyka wypływa świeży płyn wolny od pęcherzyków powietrza, możemy uznać, że płyn w całym układzie został wymieniony. Aby zapobiec korozji odpowietrznika, możemy usunąć resztki płynu z jego wnętrza, na przykład osuszając sprężonym powietrzem. Podobnie jak z przodu, uzupełniamy płyn do znacznika maksimum na zbiorniku i oczyszczamy membranę oraz nakrętkę. W ten sposób wymieniliśmy płyn w całym układzie hamulcowym. Jak widzicie, to prosta czynność, która zwykle nie zajmuje więcej niż dwie godziny. W ten niezwykle tani sposób uczyniliśmy niezwykle drogi system sprawnym i bezpiecznym na kolejne dwa lata. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapie. Do zobaczenia w kolejnym warsztacie.